I przygotowania do urodzin Mai. W tym roku, czyli na jej pierwsze urodzinki, postanowiłam, że motyw będzie w motylki. Także udało mi się kupić takie dekoracje. Stół co prawda z kwiatuszki i tęcze, ale ładnie akurat kolorystycznie pasuje, bo będzie też motyw pastelowy. A wczoraj też robiłam girlandę z balonów, to jest moja druga girlanda, ale powiem Wam, bardzo mi się podoba. Chociaż wiadomo, no takie <laughs> tworzenie girlandy, szczególnie jak się pompuje, dmucha balony zamiast ich po prostu pompuje pompką, trochę zajmuje czasu, ale z efektu jestem bardzo zadowolona i myślę, że co urodziny każdego dziecka będę takie coś tworzyć, bo później jest fajna naprawdę pamiątka, tym bardziej, że zauważyłam, że te balony, które się dmucha samemu, e, pompuje, tak, dmucha samemu, wytrzymują o wiele dłużej niż takie pompowane e, pompką, więc pewnie no może za dwa trzy miesiące e, nam ta dekoracja e, wytrzyma. Mamy motylka, e, tu jest jeden, tu jest drugi, ogromny, także na razie będą wisieć <laughs> na suficie, e, bo muszę znaleźć e, coś, co będzie je trzymać, ale pewnie klocki e, duplo się super nadadzą, plus jakiś e, sznureczek i będzie super. I happy birthday, po prostu taki e, napis. Mm. Tu jeszcze, jak widzicie, są motylki, to są takie e, naklejki, tylko które samemu się tworzy. E, to znaczy e, one są papierowe i do tego po prostu się nakleja e, taką, taki klej na nie. I później mogłam nale- nalepić na em, te balony, także powiem Wam super. Tak, moja mamisia. Hej, idziesz do misia? Majeczka, cześć! Nie, nie idziesz do misia? Misio jest. Tak, robisz tuli tuli? Trzymaj, misia. Tuli tuli tuli, o, jak słodko. Tuli tuli tuli.
A tak wygląda tort, który robiłam. E, też jest właśnie w motylki. E, tu też e, narysowałam te motylki. E, tu jest napis one, jeden. E, będzie też jedyneczka później, świeczka i Maja. Także bardzo mi się podoba i pewnie później może mi się uda. Jak nie zapomnę, to pokażę Wam, jak wygląda e, w środku oczywiście, jak już będzie pokrojony. Ale powiem Wam, z efektu jestem zadowolona. Nie wiem, na kamerze to niestety nie widać, ale <laughs> możecie sobie wyobrazić, że e, to jest pastelowy róż. Tylko po prostu w kamerze mam wrażenie, że wygląda na żółty, ale mm, na żywo jest bardziej taki e, pastelowy. Więc ja zaczęłam się szykować i zobaczymy, czy mi się uda jakieś przebitki z urodzin nagrać, em, czy nie, <laughs> bo to w sumie różnie z tym bywa. Ale fajnie się udało w ogóle, bo e, ja mam sukienkę w motylki, więc akurat e, idealnie wpasuje się w motyw przewodni. E, I mm, zobaczymy, czy mi się jeszcze coś uda do Was dzisiaj odezwać, czy po prostu widzimy się już jutro. I makijaż i stylizacja gotowa. W ogóle fajnie się ułożyło, bo akurat Maja jest na drzemce, więc będzie wyspana, jak będzie mieć urodzinki o czternastej. Kwiatuszki są?
Nie odjeżdża wózek.
Nie, nie odjeżdża wózek bez zablokowany, wiesz?
Jechał.
No wcześniej jechał, tak, zaraz będziemy jechać, Maciusiu. A dzisiaj trafił nam się taki ładny, słoneczny dzień, więc wybraliśmy się na spacerek. Niestety pogoda zdradliwa, dwanaście stopni słońce, ale niestety jak zawieje, to jest bardzo zimno, więc jesteśmy <laughs> ubrani trochę po zimowemu, tak? Maja zdjęła czapkę.
A dzisiaj na obiad zrobiłam burrito, to znaczy ja będę mieć burrito z wrapem, a dzieci po prostu miały ryż z mięsem mielonym, szpinakiem, kukurydzą i sosem pomidorowym. Mai i Maciusiowi smakowało, także super, myślę, że będę robić to częściej. A ja po prostu zrobię sobie to yy, we wrapie, ale chyba po prostu zrobię tak, że yy, nałożę to do, normalnie do wrapa, a później zapiekę w piekarniku i będzie taki chrupiący. Co Maciuś ma?
Coffee.
Tak, masz Hot Wheelsa, super. Tak, my zjemy obiad i będziemy się szykować na dwór.
No nie.
Co się stało?
No nie.
O nie! Kółko się ubrudziło. I tak wygląda mój wrap. Mam nadzieję, że się najem, bo to jest y, po, podobnież porcja, taki wrap. Więc zobaczymy, co z tego y, wyjdzie. Pewnie normalnie zrobię dwa albo trzy. <laughs> Ale z racji tego, że jestem na y, deficycie kalorycznym, czyli też y, redukcji, y, to jest w sumie to samo, to liczę kalorie i pilnuję po prostu tego, żeby nie przekroczyć tych tysiąc osiemset kalorii dziennie. I w sumie od poniedziałku jestem, czyli już ponad tydzień, bo dzisiaj mamy środę i na razie powiem Wam, super mi się to sprawdza. I chudnę, bo już w sumie minus dwa kilo mi zleciało, także super. I tak wygląda moje burrito już upieczone, a w środku wygląda tak.
Ma to.
Tak, Maciuś też ma burrito, tak. Maciuś zobaczył, że ja sobie biorę we wrapa i też takie chciał, więc mu zrobiłam. Także jemy razem. Co ty masz, Majusia?
To, co to jest? Co to jest?
No to, to są takie, yy, nie wiem, jak to nazwać, pudrowe wafelki, coś takiego, Maciuś, wiesz?
Maseki.
No, melts to się nazywa po angielsku, a po polsku nie mam pojęcia, jak to się tłumaczy. Tak, Majusia też je.
Bananowe.
Tak, one są bananowo-brzoskwiniowe chyba, wiesz? Pokaż opakowanie. Ops. One są bananowo-dyniowe, także zaskoczenie, ale powiem Wam, naprawdę są fajne. Melty Buttons się nazywają po angielsku, tak? Maja ma całą paczkę, wow! Otwierasz? Tutaj jest, proszę. Tak, damy też Maciusiowi? Proszę. No. Tak, dzieci lubią takie przekąski, tak?